Ja wierzę tomu, że nierządnica, która jest opisana w tym fragmencie, jest katolicki Kościół. Katolicki Kościół wierzy temu, że ci księdzy mają moc, mają siłę odpuścić grzechy tutaj na ziemi. To jest tylko praca Boga. Ja jestem pastorem tego kościoła, ale ja nie mam moc odpuścić wasze grzechy. Tylko Jezus ma. A ja idę do ciebie, Ojcze, Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby byli jedno jak my. Jak nazywał Boga Jezus? Święty Ojcze. Słyszeli kiedyś coś takiego? Święty Ojcze jest normalne, oficjalne imię papieża katolickiego kościoła. Katolicki kościół cię uczy, żeby ty był ślepy i tylko wierzył autorytetom. Ja by was chciał wyzwać, nie wierz jakimś duchownym autorytetem. To nie zależy od tego, jakie mają odzież, albo ile lat studiują Biblię. Biblia była napisana dla ciebie.